Jak wyglądała służba pana dziadka przed wojną?
Właśnie. Z opowieści mojego ojca mogę tylko przypomnieć sobie, że dziadek od samego początku, on pochodził z Myślenic, tutaj się ożenił z Wieliczanką i wstąpił do Policji Państwowej. I przed ślubem też już brał udział w walkach z bolszewikami w roku 20.
A pana dziadek pełnił służbę tylko tutaj w Wieliczce, czy też w innych?
Już powiem. Dziadek się urodził w Myślenicach i pierwsze jakby służbę miał niedaleko Wieliczki, to jest taka miejscowość Trąbki się nazywają i tam też był, pracował jako posterunkowy w Trąbek, a potem pewno jako awans przeszedł do Wieliczki, do większego miasta i został tutaj przyjęty. Także
Mam jeszcze pytanie do pana, czy jak pana dziadek był w obozie w Ostaszkowie, to czy przysyłał jakieś kartki, listy?
no właśnie, nie dotarła do nas żadna wiadomość ręcznie pisana, czy ten. Natomiast policjant, który był razem z moim dziadkiem, on przekazał, jemu się udało dotrzeć bezpiecznie do Polski, czy do Polski, no właściwie znaczy znaleźć się w Wieliczce z powrotem i przekazał mojej babci, że ojciec został, czyli że mąż został aresztowany przez NKWD.
Czy Wieliczka pamięta o pana dziadku? Jak tak, to w
W jaki sposób, tak?
jaki sposób?
Na cmentarzu wielickim jest takie miejsce, w którym są te dęby posiane, znaczy posiane i każdy dąb ma swoją tabliczkę z napisem, podpisem no, osoby, która została zamordowana.
A mam jeszcze takie pytanie, czy zaprowadzi nas pan do tego miejsca?
Proszę bardzo. Ach, będę zaszczycony, że młodzież odwiedzi, no bo to jest to też dla mnie ważna rzecz, żeby to nie był sama symbolika, tylko żeby ktoś chociażby tą tabliczkę przeczytał.